Dzień dobry. Kontynuuję dzisiaj moją przygodę krasnoluda w Baldur's Gate trzy, podczas której trafiliśmy do zaginionej, ukrytej kuźni adamantyny. Tam, gdy już początkowo zdawało się, że Morg i jego drużyna nie będą w stanie uruchomić e, kuźni, odnaleźliśmy z żyłę mitralu. Spróbujemy ją jak najbardziej yy, wydobyć. Tylko najpierw zaatakowały nas mefity magmowe, które z zaskoczenia wzięły drużynę i otoczyły ją całkowicie. O, ogniste zionięcie dość, bar- dość mocno boli. Ostatni z mefitów atakuje mi w Morga, ale... ale to już chyba tyle. Więc... Eee, Morg użyje sobie furii i je wszystkie pozabija. Szaleńczy atak na jedną, zabity. Drugi, zabity. Więcej! Okej. Dobra. Teraz czas na naszą e, git, która uleczy się nieco, po czym zacznie strzelać z łuku. Zaczynając od tego mefita. Nie trafiła w niego, okej. To może w... jeszcze raz. Nie trafiła drugi raz. To wiecie co? To ona chyba użyje sobie po prostu przypływu sił i zaatakuje z miecza. Powinno pójść łatwiej. I co jest? Czemu nie trafiasz w mefita? Okej, teraz. Zabity. Koniec tury. Mefity. Teraz wszystkie się rzuciły na moich magów. Broń upuszczona. No nieźle. Dobra. Eee, czas na naszego Warlocka, który nie trafi w tego mefita. I użyje sobie mikstury. Gdyż mamy ich jeszcze sporo. Dobra, podleczymy się nieco i to koniec mojej tury. Eee, nasz mag musiałby je jakoś tutaj wszystkie załatwić. Najlepiej chmurą sztyletów. Dobra, rzucimy tutaj. Obydwa zginęły? Nie, jeden zginął. Użyjemy też ognistej tarczy. No, trochę abstrakcyjny koncept, ale spróbujemy. Dobra. Eee, Morg, do boju. Zabity Mefit. Skok do tego. Dzień dobry. Nie. Morg, atakuj. Dobra, zabity.
Możemy też przeskoczyć tutaj i poczekać na resztę. Dobra, koniec tury. Lezrel, ten jest na dobicie, więc niech strzeli w... Ona broń upuściła w ogóle. Trzeba podnieść miecz sprawiedliwości i zaatakować jednego z mefitów. Nietrafiony, okej. siedemdziesiąt procent szans na trafienie. Nietrafiony, dobra. Czy mogę założyć miecz? Nie mogę na razie. Dobra. Koniec tury. Mefity. Jeden z nich wykonuje lot i będzie pewnie atakował, trafiając. Drugi umiera. Czas na Wyla, który strzeli Eldritch Blastem w jednego z mefitów, zabijając go na miejscu. Kończy turę. Ostatni z mefitów rozgrzanie metalu na Morga użył i wykonał lot. Dobra. Eee, anulujemy już chmurę sztyletów. Do tego wykonamy... No nie no, to jest zły pomysł, żeby atakować go ogniem, ale promień mrozu już powinien tutaj zdziałać cuda, dokładnie. Wszyscy, natychmiast. Przeskakiwać mi tu, przeskakiwać mi tu, drużyno. Wszyscy, okej. Jesteśmy na miejscu. Po drugiej stronie przepaści, oprócz żyły mitralu, regały wypełnione rzędami ksiąg. Wewnątrz kolejne zwoje, które jak najbardziej przydadzą się naszemu magowi, szczególnie zwój polimorfii. To może być bardzo ciekawa sprawa. Zwój widzenia w ciemności mamy, mamy też dzieje kuźni Gryma. Eee, te dzieje kuźni... Dobra, najpierw to ja muszę po, tutaj posprzątać trochę w tym inwentarzu. Tak, Ezreal, trzymaj miecz sprawiedliwości. Te wszystkie paskudne maski, tajemniczy artefakt trafia z powrotem tutaj. Albo nie. Dobra, ręce trafią tutaj. Wszystkie te przedmioty damy Laezrel. No prawie, bo już jest przeciążona bidulka. Dobra, może nie da rady. Trzyma w końcu tą skrzynię. Trzyma też plecak, w którym mamy co? Weźmiemy to wszystko o, z tego plecaka. I teraz nasz... Nasz buty żwawego kroku. Ja musiałbym to wszystko przejrzeć.
Podczas koncentracji twoja postać nie może być odepchnięta. Proszę bardzo, to dla Gale'a. To, a to jest średni pancerz, więc Gale tego nie może używać. Dobra. E, topór dwuręczny niech trzyma nasz e, magus, nasz Wyl. Hełm mrocznego sędziego. Tutaj się nikt nie kryje w cieniu, więc tak nie bardzo to zadziała. Dwuręczna glejwia. Strzaskany cep bojowy, ciężkie kamienie. Na cholerę mi ciężki kamień, dobra, to można wyrzucić. Trującą bombę, bombę szlamową natomiast zostawimy sobie. Pawęż absolutu to można sprzedać. Zwój polimorfii. Gale, możesz się go nauczyć?
Yes?
Nie, jeszcze mamy poziom za niski. Ale dobra, ale to zbierzemy te wszystkie rzeczy. Ile ja tu mam rzeczy. To aż niepojęte. Te wszystkie zwoje mogę przerzucić Gale'owi. Kora susowa to się nam przyda. Zwój promienia osłabienia. Zwój kolejny. Rękawice dla mnicha trafią do wojowniczki. Zwój błyskawicy. Gale. Nauka czaru. Proszę bardzo. Zwój widzenia w ciemności. Znasz już ten czar. Rozmowa z nieumarłymi. Znasz już ten czar. Przyspieszenie też już znasz. A hipnotyczny wzrok. Dobra. Jest. Nauczony. Piórko spadanie. Nauka czaru. Śnieżyca. Nauka czaru. Eee, no dobra. Tutaj jeszcze mamy zwój przyjaźni ze zwierzętami. Zostawiamy. Zwój ociemniałości. Nauka czaru. Zwój unieruchomienia osoby. Znamy już ten czar. Promienia zatrucia. Nauka czaru. Fałszywe życie. Nauka czaru. Dobra, to chyba wszystkie czary, których mogliśmy się nauczyć. Teraz czas posprzątać. O, wszystkim tutaj posprzątamy inventory, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
Can't give up now. Defender of the people.
Oh, enough waiting.
O, tutaj
I crave blood.
Tutaj musimy wszystko posprzedawać. Nasz krasnolud to już jest obładowany takimi... No czaszkę nie potrzebuje. Dużą butelkę zostawimy. Forma na zbroję łuskową. Forma na paski metalu, forma na buławę. Dobra. Najpierw to trzeba się przyjrzeć.
Need to find a way forward.
Proszę bardzo, jeszcze jest mikstura odporności na ogień. No co to krasnolud? Dalej, dalej ten jest. I szarański rejestr, dobra. Rejestr dumnych wyznawców zwerbowanych przez jej lojalnego paladyna Keterika Torma. Strony księgi wypełniają listy imion. Niektóre to tylko przydomki, inne uwzględniają liczne tytuły szlacheckie, a wszystkie są pokreślone i opatrzone dopiskiem już nie. Zatem ee, mm, krasnoludowi jeszcze by trzeba było coś. Ee, proszę bardzo, tutaj mamy buławę. Tutaj mamy ten próba wiary. To też taki dość dobry młot, ale powodujący przeciążenie u krasnoluda. Eliksir korowej skóry to może mnie nie interesuje. Skórzane buty możemy wywalić. Talizman absolutu. Nie będziemy nic używać, co jest wspólne, co ma wspólne cokolwiek z absolutem. Wszystko wid- widzące oko do sprzedaży. Wywalić to wszystko. Zbroja, to wszystko będziemy sprzedawać. Absolutnie wszystko. Maska diabelskiego oszust- oszustwa. Też to posprzedajemy. I czy już jestem nieprzeciążony? Jeszcze chyba nie. Ciężką kuszę też już mogę wyrzucić. Nawet mój pazerny krasnolud niektóre rzeczy sam uznaje, że są mu niepotrzebne. Generalnie ma problem z <laughs> szklany kubek. E, mój krasnolud ma problem z tym, że ciężko jest mu się pozbyć niektórych rzeczy. Dobra. Sztabką żyłą mitralu nadchodzę. Musimy uruchomić tą kuźnię koniec końców. Więc próbujmy. Niepodatność na obrażenia cięte. O, serio? A czy masz... Czy ja mam kill off?
Potrzebuję kilofa. Nie mówcie, że nie mam kilofa. Się z młotem? Nie mogę użyć młota. Mogę użyć chwila tej próby wiary, tak? Premia do ataku plus sześć, premia do ataku plus siedem. E, tutaj lepiej chyba mi wychodzi posiadanie tego młota. Dobra, próbujemy młotem. Tym razem się udało. Ruda mitralu na końcu się znajdowała. My sobie tą rudę yy, sobie tą rudę zaraz przerobimy, o ile, o ile dobrze myślę, że tak ta kuźnia będzie działać. Dobra, czas spróbować. Przeskakujemy na drugą stronę. Omijamy popiół. Wracamy tutaj do kuźni adamantyny. Wykonujemy skok. Oby to zadziałało. Mamy rudę, więc może się uda. Otwieram tygiel. Eee, gdzie jest moja ruda? Ruda mitralu. Jest! Okej. Umieszczenie udane. Dźwignia kuźni.
Put my hands on everything.
Coś uderzyło i cała platforma zjeżdża w dół. Okej. Czy mogę coś odebrać?
That did the trick all right.
Zadziałało.
Uh, moles.
A teraz na dół. Potrzeba jeszcze lawy, żeby je połączyć. Uuu! Sterowanie platformą mamy dostępne. Cały ten ogromny okrąg się obniżył. Zawór lawy jest. A gdzie reszta ekipy?
He's not around.
<laughs> Zostali u góry, podczas gdy krasnolud zabrał się za to, co krasnoludy uwielbiają, czyli za wykuwanie broni. Dawaj tą lawę. Krasnolud chwyta zawór i zaczyna go przesuwać. Lawa zaczyna wypływać w płynnej formie i zalewać kuźnię.
Coś podjeżdża, jakiś nieznany mechanizm, który uruchamia się. O Boże, co to za golem? Jakiś ogromny animus. Szczerzy się, patrząc na krasnoluda, który wycofuje się do tyłu. No i mamy walkę z Grymem, wiecznym obrońcą kuźni. trzysta punktów życia. Hmm. A niech to, pomyślał krasnolud, widząc tą bestię. Przydałby nam się jakiś odpoczynek. Dobra, ale to już wiem, czego się tutaj spodziewać. Spróbujemy sobie odpocząć szybko i zająć się tym, tą ogromną bestią. Nie no, pięknie ten golem wygląda. W ogóle ten motyw kuźni póki co mi się strasznie podoba. Ten motyw z duagarami średnio. Ale to, co się dzieje w samej tej opust- zapomnianej kuźni, to już jest coś. Dobra.
Better than nothing.
Ekipa, tutaj proszę wszyscy. Natychmiast.
One with the weave.
Bez was sobie nie porudzimy. No nikt tu nikt nie przeskakuje. Wracamy. O Boże, wyl.
Let's get going.
Dobra. Jesteśmy gotowi. Eee, tygiel, w którym umieścimy, ale mi się to podoba, umieścimy rudę mitralu. Umieszczenie udane. Używamy dźwigni kuźni. Ale będzie walka z bossem. Dobra, muszę sobie zmienić tylko... Chociaż to jest golem, więc na niego e, powinny obuchowe dobrze działać. Mimo wszystko jednak przerzucę. Nie mogę mieć dwóch broni niestety. Ale w razie czego zostawimy sobie jeszcze nasz ulubiony topór tępiciela. I dobra. Używamy. Używamy dźwigni. Zawór lawy. Dobra, drużyno, stańcie sobie tutaj.
That did the trick all right. And
I teraz tak. Eee... A co jakbym zaczął grę? Nie mogę... Aha, nie mam bu- buty złe ubrałem. Nie, no co jest? A, buty Githyanki ubrałem. O nie. Potrzebujemy zwykłych butów. Gdzie są buty dla naszego maga? Skórzane buty. Proszę bardzo. Już powinno być dobrze, co, Gale? Więc zapiszemy sobie grę. Rzucimy sobie tutaj
Is that blood?
chmurę sztyletów i zobaczymy, co się stanie. Omijamy to. Witaj. O, dostał od razu za pięć. Eee, dobra, Morg. Przyspieszenie. Nie, nie, nie. O. Chybienie. O nie, jeszcze broń musiałem przerzucić. O nie. Dobra, to jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ale już to był, widzę, dobry pomysł e, z tym, z tą chmurą sztyletów. Muszę tylko dobrą swoją broń ubrać. I zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym, e, z tym starożytnym golemem. Chociaż... Nie, no dobra, najpierw spróbuję toporem. Będzie ciężko trafić, ale... Dobra, ale nic nam nie szkodzi, dobra. Skórzane buty ma Gale. Nasz Morg.
Still breathing, despite everything.
Gdzie masz swój topór, Morgu? A dobra, Githyanki ma dalej twój topór. Nie, ty masz swój topór. Ubierz go sobie. Czemu mam większą premię ataku? No wychodzi mi na to, że lepiej jest mi chyba walczyć tym młotem. Dobra. Spróbujemy zawalczyć młotem. Jak się nie uda, to będziemy myśleć dalej. Dobra. Eee, chmura sztyletów prosto tutaj.
Still alive, so that's
Morg uruchamia zawór lawy.
I zaczynamy.
I won't give in.
Tym razem od Morga, który łyknie sobie miksturę przyspieszenia.
Slow down.
Podejdzie tutaj. Moc absolutna. Dwa razy trafiłem krytycznie. Dobra, no to atakujemy go dalej. Trafiony. Szaleńczy atak. Nietrafiony. Jeszcze raz. Jeszcze raz nietrafiony. Dobra.
Victor's
Eee, Wyl. Czy on ma... Z... Czy ta zguba na niego zadziała? Chyba nie. Ale... Czy on będzie odporny na klątwy, ten śmierdziel? Mm. Eldritch Blast dwa razy? Okej. Trafiony.
I
Koniec tury. Nasz mag. Eee, magu, magu, magu. Eee, zagrożenie, przyspieszenie. Eee, czy mogę jeszcze rzucić na niego powiększ... Nie, bo mam koncentrację na tym. Okej, więc po prostu trzy magiczne pociski. I mamy ładunki błyskawic teraz. I nasza Lae'zel, która podbiegnie tutaj. Rzuci na siebie ochronę Tyra. I z miecza. Dwa razy nietrafiony miecz, ale to próbujemy dalej. Dobra, sprawdźmy, co ten golem robi. Oh my god. Atak okazyjny, oczywiście. Nietrafiony. Łuuu. Dobra. Eee, moja tura. Próbujemy dalej. Trafiony. E, mikstura. Gdzie jest moja mikstura? A nie, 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 nie. Czarnoksiężnik ma mikstury. Jest, czarnoksiężnik ma mikstury. Rzuca je w kierunku naszego Morga, który wypije sobie jedną i atakuje go dalej.
Dobra. Zostało mu już niewiele życia. E, Eldritch Blasty. Dwa razy nietrafiony. Mag e, z trzeciego poziomu magicznym pociskiem. Nie mogę rzucić? Nie mogę. Dobra, z drugiego poziomu mamy magiczny pocisk. Cztery główne T. I Lae'zel. Wszystko zależy od ciebie, moja droga. Raz trafiony. Drugi raz trafiony. Eee, podlecz się. I zobaczymy, czy krasnolud to przeżyje. Chyba nie. Okej, Lae'zel stoi. Eee, krasnoludzie atak okazyjny. Nietrafiony. O nie! Wstrząs! Wszyscy stoimy. I... Dobra. Morg. Do boju. Jest! Pokonany!
Victory is mine. The Guardians fall.
Proszę bardzo. Udało się. Zabity został Grym. Mój krasnolud w szoku popadł w letarg. Hełm czaszki Gryma bardzo rzadki. Zapewnia odporność obrażenia od ognia. Napastnicy nie zadają trafień krytycznych. Ulala! Aleśmy trafili. Co prawda Morg nie może tego używać, bo mu spadnie wtedy klasa pancerza. Ale to nie zmienia faktu, że mamy jeszcze Githyanki, która jak najbardziej może ten hełm założyć i stanie się przez to o wiele bardziej potężniejsza. Dobra. Ogromny golem zamordowany. Jego hełm zdobyty. Pozostaje nam już tylko użyć jeszcze raz dźwigni kuźni. Tak jest! Udało się! Adamantytowy miecz długi czeka na nas. Dostaliśmy za to sto dwadzieścia punktów doświadczenia. Zguba diamentu. Jeżeli adamantytowy oręż uderzy w jakiś obiekt, zawsze jest to trafienie krytyczne. Ta broń ignoruje obrażenia. O, a tutaj... No, to mój barbarzyńca.
Zaim chyba będzie teraz walczył mieczem dwuręcznym. Jest to półtoraręczny miecz, ale jako że jest półtoraręczny, to moja postać, jako że ma specjalizację w walce dwuręcznymi rzeczami, też z niego będzie mogła korzy- korzystać. Super! Wspaniałe wiadomości dla całej drużyny. Zagadka kuźni została wyjaśniona. Możemy jeszcze coś tutaj wrzucić? Dźwignia wyrzutu formy. Mogę coś tutaj jeszcze użyć, ale nie mam niestety już żadnej rudy. Myślałem, że te piekielne... A chwila, a piekielny stop? Też próbowałem. Nieprawidłowa kombinacja. Dobra. Zagadka kuźni rozwiązana. Poziom szósty, coraz bliżej. Piękne artefakty w, inwen- w inwentarzu drużyny, która zdaje się zakończyła zadanie. Dokładnie. Jeżeli znajdziemy więcej rudy, możemy wykonać kolejny. Super. Oznacza to, że czas ruszać dalej.